Zmartwychwstał Jezus nasz Pan. Słowa są tylko: zmartwychwstał Jezus nasz Pan i On żyje w naszych sercach. Zmartwychwstał Jezus nasz Pan. Zmartwychwstał Jezus nasz Pan. Jeszcze raz. Zmartwychwstał Jezus nasz Pan. Jeszcze raz. Zmartwychwstał Jezus nasz Pan. On żyje. On żyje. On żyje. Zmartwychwstał Jezus nasz Pan. On żyje. On żyje. On żyje. Zmartwychwstał Jezus nasz Pan. Zmartwychwstał Jezus nasz Pan. I wspólnie śpiewajmy: Zmartwychwstał Jezus nasz Pan. Jeszcze raz. Zmartwychwstał Jezus nasz Pan. Zmartwychwstał Jezus nasz Pan. On żyje. On żyje. On żyje. Zmartwychwstał Jezus nasz Pan. On żyje. On żyje. On żyje. Zmartwychwstał Jezus nasz Pan. Zmartwychwstał Jezus nasz Pan. Jeszcze raz. Zmartwychwstał Jezus nasz Pan. Zmartwychwstał Jezus nasz Pan. Zmartwychwstał Jezus nasz Pan. On żyje. On żyje. On żyje. Zmartwychwstał Jezus nasz Pan. On żyje. On żyje. On żyje. Zmartwychwstał Jezus nasz Pan.
Serdecznie wszystkich witamy w Sanktuarium Matki Bożej w Lipach, w Sanktuarium Matki Miłosierdzia. To szczególna niedziela, ponieważ wiecie, że wczoraj minęła jedenasta rocznica śmierci świętego Jana Pawła drugiego. I nigdy przez jedenaście lat nie zdarzyło się tak, że rocznica śmierci przypadała tak, jak było jedenaście lat temu, Wigilię Niedzieli Bożego Miłosierdzia. Wczoraj po raz pierwszy. To są takie znaki, które Pan Bóg daje, że On wybiera ten czas, aby objawiać swoją moc i miłosierdzie.
I właśnie w tym roku, który też jest rokiem miłosierdzia, staje przed nami święty Jan Paweł drugi. Również w taki duchowy sposób, ponieważ mamy relikwie świętego Jana Pawła drugiego. To są relikwie pierwszego stopnia, to są, to jest krew świętego Jana Pawła drugiego, krew, która była pobierana dokładnie jedenaście lat, lat temu. Papież umarł, została krew i zastanawiano się, co z nią zrobić. I kardynał Dziwisz wiedział, że papież, tak jak wołał lud rzymski, Sancto subito, papież będzie święty i ludzie na całym świecie będą prosić o te znaki obecności. My też dzisiaj dotykamy tajemnicy świętych obcowania. Jan Paweł drugi jest między nami obecny. To szczególny wymiar też tej dzisiejszej uroczystości, ponieważ właśnie święty Jan Paweł drugi przypomniał całemu światu orędzie Bożego Miłosierdzia. I bardzo gorąco zachęcał, by ten współczesny, zabiegany, zagoniony człowiek, który często nie ma na nic czasu, który ciągle biega, goni, otworzył się na działanie Bożego Miłosierdzia. I właśnie dzisiaj w tę niedzielę, która też jest zwana Niedzielą Białą, dlatego że ci, którzy przyjmowali w Wigilię Wielkiej Nocy Sakrament Chrztu Świętego, do tej właśnie niedzieli świętowali to swoje oświecenie, tak jak nasz ksiądz proboszcz w swoich homiliach często podkreśla, to byli ludzie oświeceni. To nie było ich światło, to było światło Ducha Świętego. Ale oni przez ten tydzień wobec całego świata pokazywali, że są innymi, nowymi ludźmi. Chcieliby my dzisiaj, gromadząc się w tym świętym miejscu, na tej świętej ziemi, ponieważ ta ziemia jest święta, ponieważ Matka Najświętsza wybrała właśnie to miejsce. Nie wybrała Iławy, Ostródy, Olsztyna, innych miast, ale wybrała to miejsce, Lipy i swój dom lub Lubawę, aby wszystkich tych, którzy tutaj przychodzą, napełniać swoją łaskę i prowadzić do swojego Syna. Bardzo gorąco zachęcamy razem z księdzem kustoszem, proboszczem tej wspólnoty parafialnej do takiego otwartego serca, do wsłuchiwania się w to, co Matka do nas mówi. Zachęcamy też, by po zakończonych ceremoniach podejść tutaj do ołtarza bocznego, gdzie jest wizerunek Jezusa Miłosiernego na tle panoramy Lubawy.
I jeszcze jeden wizerunek, który nam towarzyszy, to jest córka tej ziemi, jedna, jedna z nas, służebnica Boża Magdalena Mortęska, która też w swoich dziełach pisała właśnie o Bożym miłosierdziu. To jest to samo miłosierdzie, które potem zostało objawione prostej, niewykształconej, ale świętej siostrze Faustynie Kowalskiej. Rozpocznijmy to nasze świętowanie, czas Bożej łaski. Zapraszam, tutaj jeszcze są wolne miejsca siedzące, sporo wolnych miejsc, nie trzeba tam z tyłu stać.